Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Wykopki. Tym razem nietypowo, ponieważ jestem na zlocie w Płowcach, więc na pewno może być ciekawie. Jest sporo osób, a jest dopiero godzina 8:30. Poszukiwania rozpoczną się od godziny 11. Na razie to jest taka typowa scenka zapoznawcza. Jak widać, jest archeolog Radek. Namiot, w którym można nabyć różne akcesoria do wykrywania. Właśnie jak widzieliście, Radzio mi pomachał. Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Na razie jeszcze jest troszeczkę rzeźko, ale podejrzewam, że z biegiem czasu rozgrzeje mnie ta tutaj atmosfera. Tak więc witam Was serdecznie i zapraszam do oglądania tego, jakby nie było, nietypowego odcinka ze zlotu w Płowcach.
Poszukiwaczy, przedstawiciela władz samorządowych oraz dyrektor Domu Kultury panią Urszulę Rosół, archeologa doktora Józefa Bednarczyka oraz ekipę poszukiwaczy historii. Liczę, że miło spędzicie z nami dzisiejszy dzień. W imieniu zarządu stowarzyszenia życzę Wam odkrycia wielu ciekawych artefaktów oraz płytkich dołków. W kwestii organizacyjnej mikrofon oddaję koledze Emilowi.
Witam serdecznie wszystkich. Panowie, nie będziemy udzielali tutaj instruktażu. Instruktaż będzie udzielany przez kierowników na poszczególnych polach. Z tyłu tutaj za wami jest sztaluga. Na tej sztaludze są cztery pola. Na każdym polu są przypisani uczestnicy, którzy byli zgłoszeni do WOZ-u. Działamy na podstawie decyzji WOZ Włocławek. Eksplorujemy dzisiaj legendarną Wdowinę, okolice tej Wdowiny, tuż przy samym, można powiedzieć, centrum. Cztery lokalizacje, cztery pola. Czego mogę życzyć? Płytkich dołków, dobrych fantów, dasz dół. Poczekamy jeszcze, będzie krótka inscenizacja chorągwi tutaj rycerskiej, lokalnej. Rycerze jeszcze się ubierają, także chwilkę poczekamy. Za chwileczkę odbędzie się tutaj taka mini inscenizacja.
A później poszczególni kierownicy będą stali tutaj przy sztalugach i proszę udanie się do tych kierowników. Kierownicy pokierują Was na poszczególne pola. Pole numer 1, tutaj przejdziemy pieszo. Pole numer 2 będziemy musieli się udać samochodami, bo jest kawałeczek, żeby do niego dotrzeć. Pole numer 3 również autem i pole numer 4 również autem. Ja tylko tutaj wspomnę, żeby uważać tutaj na tej drodze krajowej, zachować bezpieczeństwo, tak samo na polu, żeby zachować bezpieczeństwo. I jeszcze raz witam tutaj doktora Józefa Bednarczyka, który z nami dzisiaj tutaj jest. Bardzo dziękujemy, że doktor zaszczycił nas swoją obecnością. Witamy też panią dyrektor, jeszcze raz powtórzę. Myślę, że dzisiejsza pogoda pozwoli nam na piękną eksplorację tych pól. I to chyba tyle wstępem. Widzimy się tutaj z powrotem około godziny 15. Zapraszamy później wszystkich na poczęstunek. Mamy przygotowany dla Was żurek, mamy przygotowane strawę. Później usiądziemy, porozmawiamy o artefaktach, co znaleźliśmy. Obejrzymy wszyscy razem. I to będzie chyba na koniec naszej dzisiejszej eksploracji. Tak na wstępie, tak jak mówiłem wcześniej, kierownicy jeszcze udzielą indywidualnego instruktażu do osób, które znajdują się na liście poszukiwaczy. Dziękuję bardzo za uwagę. Poczekamy jeszcze na rycerzy. Jeszcze raz darz dół.
Dobij!
Dziękujemy.
Polskie właśnie odbudowuje się po rozbiciu dzielnicowym i nie wszystkim podoba się ta odbudowa. Oczywiście spiritus movens tej odbudowy to jest Władysław Łokietek i tenże król od 1320 roku stara się sklecić coś, co sklecić się przez ostatnie stulecie nie udało.
Jednym z głównych adwersarzy naszego króla jest oczywiście Zakon Krzyżacki, wszyscy o tym wiemy z różnego rodzaju lekcji i filmów. I tu w 1331 roku doszło do bardzo ważnego starcia między wojskami polskimi dowodzonymi osobiście przez już bardzo leciwego króla Władysława, a wojskami Zakonu Krzyżackiego, które w zasadzie wracały już z wyprawy, wyprawy straszliwej, wyprawy, która zniszczyła pół Wielkopolski, całe Kujawy, sięgając aż po ziemię łęczycką, po Sieradz. To była katastrofa dla Królestwa Polskiego. Mimo to Łokietek niejako dopadł Krzyżaków tutaj pod Płowcami i śladów właśnie tej bitwy będziemy, mam nadzieję, z sukcesami szukać. Bitwa dosyć tajemnicza, bo chociaż w historii odnotowana w wielu miejscach, wspominana przez setki lat, to tak naprawdę nie wiemy do końca, jak wyglądał jej przebieg, a przede wszystkim nie wiemy, gdzie ona się odbyła. No i w związku z tym nasze poszukiwania, czy wasze poszukiwania, trzeba je organizować w perspektywie wielu lat. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że gdyby nas było tutaj 1000, to i tak by nie wystarczyło, żeby przeszukać te kilka kilometrów kwadratowych, na których odbywała się bitwa płowiecka. Dlatego, że bitwa rozpoczęła się mniej więcej, tak się przyjmuje, pod Radziejowem, a jej kulminacyjny moment toczył się już kilka kilometrów od Radziejowa, gdzieś tutaj pod Płowcem. W związku z tym obszar, na którym można znaleźć przedmioty porzucone, zgubione przez rycerzy, wojowników, którzy tutaj się ścierali, wojowników obu stron, no można by powiedzieć, że rozproszone są na ogromnym terenie. Ale teraz pozytywnie, bo co prawda teren ogromny, ale już wiemy, chociażby ze źródeł XIX-wiecznych, że na tym terenie tych przedmiotów znajdowano dużo. Czyli pytanie tylko, czy my akurat dzisiaj trafimy w odpowiednie miejsce. Z bitwy pod Płowcami znaleziono już 3 miecze, znaleziono tutaj skarb srebrnych monet, znaleziono dużo fragmentów zbroi, znaleziono podkowy, ostrogi i inne oporządzenie jeździeckie. Także jest czego szukać, ale zwracam uwagę na jedną rzecz. Żeby to wszystko znaleźć, te najciekawsze rzeczy związane z rokiem 1331 trzeba absolutnie wyłączyć dyskryminację w waszych wykrywaczach metali. Dlatego, że większość tych rzeczy, 90% tych rzeczy, to są rzeczy wykonane z żelaza. W związku z tym, jeżeli ktoś liczy na to, że znajdzie złoty miecz, to od razu informuję, że złotych mieczy nie produkowano. Produkowano je z żelaza.
Z żelaza produkowano też groty strzał, z żelaza produkowano zbroje i tak dalej, i tak dalej. Więc szukamy żelaza. Jeżeli znajdziecie coś ze srebra, będzie to oczywiście bardzo interesujące, ale prawdopodobnie mniej związane z bitwą, choć oczywiście monety z XIV wieku mogły być zgubione także podczas tej bitwy. Także tym, mam nadzieję, niezbyt długim wstępem zachęcam wszystkich do mobilizacji i szukamy żelaza.
Dziękuję bardzo. Mili Państwo, wychodzimy w pole. Tutaj kierownicy się zbiorą.
Zostawiamy na dołku, wbijamy chorągiewkę i my będziemy chodzić i zbierać. No tak, tutaj mamy dla Was i chorągiewki, i metryczki. Chciałbym, żebyście po kolei podchodzili z woreczkami strunowymi. Rozdamy, no i bawimy się, nie wiem, tam do 15 bodajże. Mamy też ołówki, nie ma. Ołówki, długopisy, wódę, wodę, to tak.
Kawałek pola, Atrex w akcji. Ruszamy do boju.
Słuchaj, miedza.
No i kochani, pierwszy fant na tym zlocie. Wydaje mi się, że jest to Populares Boratinos. Chociaż to na boratynkę nie wygląda, ale chyba tak, boratina. Tak mi się wydaje. No już tutaj słyszałem, że jakieś dwie fibule padły. Tak więc jest grubo. Dobra, to następnego. No ja, kochani, jak na razie na zlocie dwie boratynki. Teraz wleciał jakiś guziolek. Orzełek jest, tak więc ciężko mi powiedzieć, czy jest to ludowy, czy... Ale nie, chyba raczej starszy. Nie wiem, czy on ma koronę, czy też nie. No ale jest, tak? Jest fajnie. Teraz zobaczcie. To jest tylko jedna z grup, a grup jest cztery. Trochę jest ludu. Kolejnym ciekawym znaleziskiem jest... Ojej, to coś. Nie wiem, kurczę, czy to jest obrączka, bo taka troszeczkę malutka. Ale wiem, że to jest stare, dosyć stare. W środku ma jakieś żłobienia. Tak jakby to było pilnikiem robione. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co powiedzą na identyfikacji znalezisk. I kolejną znajdką tego zlotu jest... Ale kawał medalika. Jest chyba ten święty Dominik. No i super. I już go w torebkę. No i kochanie, mam jakiegoś niezłego szczała. Cieniutkie. Srebereczko. Nie mam pojęcia, cóż to za moneta. Zdjęcie powinniście mieć już tutaj na górze. Wiem, że cieniutkie sreberko. I super. I do torebki.
O! O!
Ostrogi. Tylko wiszące. Ostrogi czy
No.
Sprawa to jest, to wygląda na ostrogę.
Tak.
Ale raczej rzymską.
Ale tutaj to śmiało powiązujemy z bitwą, nie? To jest w ogóle bez dwóch zdań, nie? To nie jest grocik taki na zwierzynę, tylko to już jest na pancerz i to jest konkretna rzecz, nie?
No okucie od tego.
Śmiało możemy powiedzieć, że powiązane z bitwą.
To jest okucie rycerza.
Wiesz, co to jest?
No i dobrze, moi kochani, jak widzieliście, zlot się udał. Bardzo dużo gości, bardzo dużo znajdek, naprawdę ogromna ilość. Nie spodziewałem się, żeby na takim zlocie wychodziły takie skarby. Bardzo się cieszę, że byliście razem ze mną. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się.